Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj musimy coś zepsuć. No niestety tak w życiu bywa, aczkolwiek spodziewałem się, że tak może być. Dlatego zaraz będziemy wchodzić do tego domu i zrobimy takie małe szachermacher, no i zepsujemy. <laughs> Ale zaraz to wam powiem, o co chodzi. Na razie zobaczcie, co to jest. Chrzest przeszło, bo mi spadło tutaj z tych rurek, więc jak nie pękło, nie urwało się, no to chyba wytrzyma. Mimo tego, że ktoś pisał, że trochę piasku i się skrzywi, złamie, więc no raczej wytrzymało. A tu jest beton. Nic się nie stało. Dlatego jest na ziemi, bo z grawitacją nie wygracie. <laughs> Nie chce mi się na to wchodzić, żeby udowadniać tu niektórym, że jest solidne, ale możecie mi uwierzyć, że no na pewno nie jedna osoba na tym będzie skakać i nie uszkodzi. Jak chodzi o cenę, 1800 bodajże 98 zł, ale to w poprzednim odcinku możecie sobie zobaczyć. Tam w środku podobnie coś jest. Nie wiem, raczej nie imigrant, <laughs> emigrant żaden, ale tam podobnie jakieś rurki, coś tam jest. O, coś widać. Halo? Halo, jest tam ktoś? Nie, z tej strony nic nie widać. Tam mi mówił. Tu mi mówił jeden chłopak, że są jakieś te rurki czy coś. A, tu coś jest. Tak, tu coś jest. Dobra, nie będziemy otwierać. Jutro zgłosimy szambo razem z budową kolejnego domu. Dlatego jeżeli chcecie, tak jak my, zabawić się w przygodę z budową domu, projekty są dostępne na stronie dom25tys.pl. Tam wystarczy, że wybierzecie sobie jeden z waszych ulubionych projektów. Najbardziej chodliwy, tak, projekt, który idzie praktycznie bez przerwy, bo każdy chce taki sam dom jak nasz. Ze względu na jego prostotę, łatwość wykonania i oczywiście to, że można zrobić go samemu. To jest projekt o nazwie Komin Ściana WC, a mój nazywa się Komin Środek. Ale sami widzicie, gdzie wychodzi komin, dlatego ja polecam wszystkim ten projekt pierwszy, czyli Komin Ściana WC. I wtedy macie strych cały i w przyszłości możecie zmienić sposób użytkowania i oczywiście on wam w żaden sposób nie będzie przeszkadzał. Każdy, kto przyjeżdża oglądać ten dom, mówi tak samo, że ten projekt, o którym wam wspominam, jest projektem najlepszym, najbardziej optymalnym i najlepiej skonstruowanym. Dlatego póki co zatrzymaliśmy się na 15 projektach, ale mówię, ten jako jedyny jest praktycznie dzień w dzień przez jedną, czy dwie, czy trzy osoby wybierany. No i kto mi nie wysyła zdjęcia fundamentów, że ten dom buduje, no to właśnie z tego projektu. Ponieważ jest według mnie najbardziej udany i ja zrobię następny dom podobnie, tylko po prostu zrobię odbicie lustrzane łazienki. I teraz musimy coś zepsuć, czyli Większość z Was, oczywiście nie mówię o tych, co twierdzą, że się nie da, bo jak się nie da, to się nie da, ale jak się da, no to wiedzą o tym. <laughs> Śmieję się, bo kabaret oglądałem. Nie da się. Nie da się, nie da się. Dzisiaj byłem w urzędzie chyba w 4 czy 5 pokojach. Wszystko się dało zrobić. Wszystko! Uwierzcie mi, że wszystko załatwiłem w 10 minut. Nawet nie spodziewałem się, że szybciej tam wyjdę niż szedłem. Od razu od ręki. A tu ktoś mówi, że się nie da. Ale się dało. Dobra, montujemy. Montujemy kurtynę powietrzną, ponieważ musi być ciepło. To jest kurtyna, którą kupiłem za 130 zł w Mrówce w promocji. Firma Volteno? Volteno, sorry. Takie to dziwnie napisane. Dobra, czyli możecie sobie sprawdzić, co to jest warte. Ja oglądałem wczoraj w Obi taką, tylko miała pilot biały i kosztowała 249 zł, ale nie przyglądałem się tam odnośnie parametrów, bo ta cena mnie trochę zniechęciła. A ta jest za 130 zł w Mrówce, więc stwierdziłem, że wezmę na miejscu 2 lata gwarancji. Tylko będziemy musieli zrobić mały bałagan. I kupiłem elektryczny, przepływowy podgrzewacz, ogrzewacz wody. Tak. Tylko zanim napiszecie komentarz odnośnie tego, że się nie da, szybciutko przekręcimy go na stronę, gdzie się da. I tutaj macie po 230 najmocniejszy dostępny, czyli 7,3 konia. <laughs> Następne już były po 400, dlatego już były pod siłę, dlatego nie było sensu. O co chodzi? O, jakiś paproch, bo siano wczoraj dla psów wiozłem w samochodzie żonki i w sumie dobrze, że bagażnika jeszcze nie widziała, bo by mnie opieprzyła. Tam jest tyle siana. O, już nie widać. Ok. I o co chodzi? Tutaj macie parametry. Najprostszy, czyli to jest 3,7 do mycia rąk, do naczyń nie bardzo. 4,5, tak jak widzicie do czego jest. I teraz lecimy tutaj do tego. Tyk, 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 tyk. Czyli możecie się śmiało wykąpać, możecie umyć naczynia, no a ręce, no to nie musicie myć, możecie poczekać, że samo odpadnie. Więc tak to wygląda. Najmocniejszy po 230. Przetestujemy, sprawdzimy, ale nie dzisiaj. Nie dzisiaj, bo nie będę się bawił w rozpinanie rurek, przepinanie rurek. Czekam na blat. Blat może będzie w tym tygodniu. Z tego co pamiętam, to chyba 6,5 stówy jest wyliczony blat do tego domu. Dlatego... O, idziemy. Tak, 6,5 stówy jest blat wyliczony. Dzisiaj miałem dać zaliczkę, ale pan nie przyjechał, więc może przyjdzie jutro. A jak nie, no to po prostu podobno mam przyjść zamówić. A że mnie znano, to wie, że ja tam nie jestem osobą, co nie zapłaci, tylko jak zawsze płacę na czas. O, jakieś tu chrupki. Chyba dzieci tu miały zajęcie. Tak. O, jeszcze jakieś czekoladki. Tu się chowały ostatnio. Więc blat ma być, jak wspominałem, tędyk, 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 po oknie i tu. Nie sugerujcie się tym, że ta lodówka tu w tym miejscu stoi, bo ona może stać równie lepiej w tym miejscu. Najważniejsze jest to, żeby przyszedł blat. Jeżeli przyjdzie blat, to możemy zrobić cudawianki.
A to, czy będzie zrobione tak, czy inaczej, to mówię, na razie nie sugerujcie się tym, co my mówimy i co my robimy, bo będziemy trochę zmieniać niektórych rzeczy, ale to wszystko w swoim czasie. Dobra, teraz skupmy się na tym tutaj, co musimy zniszczyć. W odpowiedzi na wasze pytanie. Czego on taki mały? Bo jest tani. Dlaczego jest tani? Bo nie ma potrzeby ładować tutaj 10 000 W ogrzewania, bo to jest, mówię, domek, który będzie dla nas domkiem typowo letnim, typowo dla naszych gości i my tu nie będziemy mieszkać. Więc osoby, co do nas przyjeżdżają i oglądają ten dom, bo jest ich naprawdę masa, no to wiedzą, o czym my mówimy. A osoby, co włączyły dzisiaj YouTube'a i znalazły ten odcinek, to pozdrawiamy Was serdecznie. Mamy nadzieję, że niedługo zaczniecie swoją przygodę z budową domu. Bo powiem Wam tak, nie ma nic piękniejszego w życiu jak niezależność. Jeżeli jesteście niezależni od kredytu, jeżeli nie macie sąsiadów upierdliwych, jeżeli nie szukacie firm, które przyjadą i powiedzą: słuchaj gościu, zrobię ci tynki, zapłać mi 10 tysięcy. To jest piękne, bo wy robicie sami i pokazujecie im środkowy palec. Nie mówię, że ja czasami po prostu też mam ochotę dać komuś zarobić i siąść sobie na dupie w domu, za przeproszeniem, i odpocząć, bo ja też jestem człowiekiem i też potrzebuję czasami odpoczynku, ale mnie szlag chce trafić, jak przychodzi gościu, który tydzień temu dopiero przestał pić i on dopiero będzie chciał się brać za robotę. I ktoś mi mówi, będzie robił, ale nie dawaj mu kasy, bo jak dasz mu kasę, to pójdzie pić. I co drugi taki się zgłasza, więc no hello, o czym my tu rozmawiamy? A później wszyscy się dziwią, że reputacja polskiego budowlańca polega na tym, że przyjdzie, nabombi się albo przestoi przy betoniarce cały dzień. Takie są realia. Ja nie jedną osobę zatrudniałem i nie jedną osobę zwalniałem i po prostu uważam, że najlepiej to się robi samemu. A czas? Uwierzcie mi, że ja mam bardzo mało czasu. Ja dziennie śpię tylko 4 godziny. Ja już czasami mam ochotę skasować kanał na YouTubie i sobie dać siana, bo wydaje mi się, że tyle osób, co uświadomiłem, to jest wystarczająco dużo osób. Ale zagryzam zęby i mówię tak. Piękne jest to w tym, jak ktoś do mnie zadzwoni i powie tak: Paweł, dzięki tobie zmotywowałem się, dzięki tobie buduję dom, dzięki tobie to wszystko. I to mnie napędza do działania, a nie jakiś tam, że ktoś mi tam będzie pisał, że się nie da. Nie da, to wiecie co. Dobra, jak to wygląda? Mały, nie mam tu metrówki. Nie mam tu metrówki, ale najważniejsze, żeby znaleźć prąd w ścianie.
O. Wydaje mi się, że wystarczająco. Miałem kupić to urządzenie takie pomiarowe, gdzie jest przewód, ale jak popatrzyłem, jaka cena, to stwierdziłem, że na jeden przewód to wolę na upartego wymienić większy fragment, bo to bez znaczenia, czy ja zrobię duży czy mały, bo ja wytnę piankę bez fizeliny. Uwierzcie mi, bez fizeliny, bo mam tu w jednym miejscu do poprawienia fizelinę, bo po kilku miesiącach się odkleiła. Wiem, że to jest, że tak nie powinno być i ktoś na pewno skomentuje, że tak nie powinno być, ale odkleiła się. Słabo harcerza, w którym nie byłem. A nie działo się z nią nic wcześniej. Okej. Trafiłem w przewód, czy nie trafiłem? Dokopałem się. Znalazłem przewód. Idzie tutaj bezpośrednio górą. Tu jest puszka, gdzie jest połączone zasilanie od tego włącznika do oświetlenia w kuchni. Oraz idzie dalej do gniazdek. I tu w tym miejscu zrobimy gniazdko, a jego przetniemy i zrobimy po prostu łączenie, czy pójdzie dalej. Zrobimy to bardzo ładnie. No i będzie tutaj grzanie, cyk, cyk. To będzie kolejne grzanie w domu, jakie przetestujemy. Pierwsze było na... Znaczy pierwsza to jest koza, na pierwszym miejscu. Mimo wszystko. W tej cenie można było kupić piecyk wolnostojący na pelet. Też byłby bardzo dobry, ale my nie chcieliśmy peletu, chcieliśmy normalne drewno, ponieważ widzicie, koło nas jest las i cenimy sobie ekologię. Dlatego staramy się żyć zgodnie z tym wszystkim. Drugie to jest piecyk na podczerwień, który testowaliśmy. Niestety szału nie było. Szału nie było. Tylko tyle, że był. Nic więcej. Chociaż zdania są podzielone, bo tam ktoś pisał, że ma taki piecyk od iluś tam czasu, jest super zadowolony, ale to jest najtańszy piecyk na poczerwień na Allegro, więc słuchajcie, jeżeli jest za 800 zł, to na pewno jest lepszy niż ten za 400 czy tam za 300, tak? Możecie przetestować sami dla siebie. Zawsze jak wam się nie spodoba, możecie komuś wcisnąć kit, że fajnie grzeje i go sprzedać. No dla mnie jest za zimny, tak? Ja lubię ciepło, żona lubi ciepło i dla mnie 20 stopni w domu to jest za mało, a 22, 4 to jest dla mnie optymalne.
Nie chcę ścianę ubrudzić, mam ręce brudne. Czyli mamy tak, podpięte. I teraz robimy puszkę. Puszkę damy gdzieś tu. Będzie tak po środku. Zasilanie jest. No, czyli dalej też musi być, bo inaczej byłaby kicha. Prąd jest. Nie ma. Jest. Ok. Szybkie gruntowanie, tak delikatnie. Biorę masą szpachlową ze śmiga, bo jest zbrojona. Nie chce mi się pieprzyć tutaj z karton gipsem ani nic. Poza tym zresztą jakieś kawałki muszę dać, bo nie dam bezpośrednio masy szpachlową na to, aczkolwiek ona nie jest taka wodnista. Zobaczymy. Wisi. I nawet prosto. Chyba będzie ze mnie jakiś elektryk. Elektryk, hydraulik. Wiecie, co jest najciekawsze? Że w zestawie ktoś dał takie zamocowania. Mają poczucie humoru w Chinach. Dobra. Tak wygląda pilocik. Teraz nie grzeje. Setup. O, teraz jest grzanie. 16, 15 stopni ustawione. Zanim zacznę z tym w ogóle się bawić, to ja sobie podepnę tutaj jakiś miernik napięcia i sprawdzimy w ogóle ile prądu bierze. Teraz są dwa oczka, czyli najmocniejsze. O, stryknęło, czyli grzeje. Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam, ponieważ muszę tutaj posprzątać, bo żona chciała przyjść zobaczyć nowe cudo. Jak zobaczy taki, brzydko bym powiedziała, taki brudny tutaj <laughs> salon, no to może się trochę złościć. Dlatego stwierdziłem, że zanim jej nie ma, to ja to posprzątam. No i wyniosę rzeczy, które mi nie są potrzebne. No bo tak, został grunt, który już nie będzie mi potrzebny, masa szpachlowa zostanie, bo jeszcze tam trzeba poprawić. Jakieś te młoty, nie młoty, wszystko musi stąd wylecieć, bo nie jest potrzebne. Jak chodzi o blat, to wam wspominałem, prawdopodobnie może w tym tygodniu już będzie, więc... Oho. Oho, dobra, idę jednak po nią, jednak nie uda mi się bez niej.
I co? Może być?
Co?
No czuć ciepło, jak się wchodzi nad głową?
Nie wiem, bo nie wchodziłam jeszcze.
No to wejdź, wyjdź i wejdź. I powiedz, co czujesz. Poczekaj z godzinę, żebyś trochę ostygła. No, uwaga, idzie.
No, o, czuć. No. O tu. Teraz nie. Nie czuć, ale jak się wchodzi, to... No bo to zwiewa, nie, czuć, czuć. No.
Czyli co? Opłacało się wydać 130 zł.
No pewnie. A to da się jeszcze inną regulację, czy tylko tak na...
Nie, to jest słabsze bądź mocne. To jest najmocniejsze. Możesz sobie ustawić, z tego co pamiętam, poszczególne dni i godziny.
To jest najmocniejsze.
Tak. Możesz sobie ustawić
To już fajne jest, bo nie drze się, że nie ma huku, nie?
Nie, to tak.
Tylko tak delikatnie.
Możesz sobie ustawić poszczególne dni od poniedziałku chyba do niedzieli, określone godziny i ona na przykład może się włączyć na 2 godzinki i podgrzać, nie?
No, o to może.
Temperaturę. Więc można się tak pobawić. Tak, no jednocześnie tam zrobiłem porządek, jak już rwałem, no to wyciągnąłem tamten pasek fizeliny, bo co przechodziłem, to mi się rzucało w oczy i tak mnie denerwował, że w końcu stwierdziłem, że jak już mam syf tu na ziemi, to i wyrwę ten kawałek, zaciągnę gipsem.
Nie. Proszę cię. Proszę. No nagrasz chyba pamiętną chwilę, jak telewizor będzie na ziemi za chwilę leżał.
Co? A. Tak, telewizor chcesz pchnąć? Ale wiesz, kochanie, że ten domek będzie twój.
Ty jej nie mów.
Jak sobie zepsujesz telewizor, to będziesz oglądała jedynie na telefonie. No. Dobra, kończymy odcinek na dzisiaj, ponieważ jeszcze jest trochę roboty. Muszę uzupełnić zgłoszenie na budowę kolejnego domu oraz zgłoszenie na szambo, w tym przypadku na przydomową oczyszczalnię. Więc mam co robić. No i tutaj jeszcze zaciągnę u góry gipsem. Tylko już specjalnie chodzi teraz ten nawiew, żeby troszkę wyschło. No bo jednak nie są tam przewody i naraz nie dam, bo może się zrobić zwarcie. Dobra, kończymy. Dziękujemy, pozdrawiamy, polecamy się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.